Cześć, dzień dobry. Witamy na kanale Coolturyści, Biuro Podróży. Ja jestem Kamil. Pewnie kojarzycie mnie już z poprzedniego filmiku, gdzie byliśmy w Turcji, w Kirmanie Belazur. Ja z turystyką związany jestem 10 lat i razem z Dominikiem prowadzimy biuro podróży, a raczej dwa. Jedno znajdujące się w Pruszkowie, drugie tutaj w Piastowie. Można powiedzieć, że troszkę też nasze studio nagrań, czyli miejsce, gdzie staramy się jak najwięcej wiedzy przekazać interaktywnie dla Was, a potem widzieć się z Wami właśnie, a to w jednym albo w drugim naszym biurze. Ten filmik nagrywam troszeczkę, myślę, że w idealnym momencie sezonu. No bo właśnie, może odpowiedzmy sobie najpierw na takie właśnie pytanie. W jakim momencie sezonu jesteśmy? Aktualnie first minute, czyli okres sprzedaży, gdzie te ceny, rabaty, dostępności są najkorzystniejsze dla Was, dla klientów. Właśnie to wszystko się powoli wygasza. Wchodzimy właśnie w otwarcie sprzedaży last minute. Waszej świadomości, first minute jest to okres, który w turystyce już zaczyna się, już wtedy pojawiają się pierwsze oferty, zaczyna się właśnie z początkiem września. I tam mamy największą dostępność hoteli, mamy najatrakcyjniejsze ceny, największe rabaty, no i oczywiście najniższą zaliczkę, która pozwala nie blokować nam tych pieniążków już teraz na tak wczesnym pomyśle o wakacjach. Aktualnie, w którym momencie teraz jesteśmy, jeśli chodzi o samą sprzedaż w biurze? Zaczyna się absolutnie boom na oferty typu czerwiec, lipiec, coraz większy ruch w biurze, coraz więcej osób planuje wakacje już z końcem czerwca, czyli z zakończeniem roku szkolnego i już tak naprawdę nawet teraz wrzesień, październik są to miesiące już bardzo solidnie wykupywane. Duży popyt ogólnie na rodzinne wakacje w formule all inclusive. Teraz pytanie numer 2. Jak pogoda wpływa na Was, na klientów w biurze, na Wasze wybory, na odbiór, na Waszą śmiałość, na Wasze konkretne podejmowane decyzje albo ich brak? Zła pogoda. Klienci przyspieszają swój wybór, jest to bardziej spontaniczna decyzja, często pod hasłem, skoro nie ma pogody tutaj, nie ma tej lata, no to gdzieś polecimy, gdzieś polecimy. Co to daje? Daje nam to dużą możliwość wyboru, ponieważ hotele jeszcze nie są skończone, miejsca jeszcze nie są wyprzedane. Temat, który poruszę później, czyli godziny wylotu, lotniska, transfery jeszcze są zdecydowanie dla Państwa do ugrania w najlepszych możliwych wariantach.
Jest też drugi oczywiście, druga strona medalu, czyli pogoda jest dobra. Wtedy mamy bardziej trochę, dajemy sobie trochę więcej czasu, podchodzimy do tego bardziej racjonalnie, myślimy, że ten czas jeszcze dalej jest, łapiemy tutaj trochę słońca, ale tracimy możliwość wyboru najlepszej siatki połączeń, lotów, najlepszych hoteli, no bo te hotele już się wyprzedają. Zostajemy potem z tym, co jeszcze nikogo nie zainteresowało. I tutaj mam jeszcze trzeci, najważniejszy temat, czyli temat tytułowy, temat odcinka. Czego nie może powiedzieć Ci Twój doradca, albo sam po prostu jeszcze tego nie wiesz, albo jeszcze nikt Ci tego nie przekazał, albo jeszcze tego nie wyczytałeś. Są kluczowe, według mnie, dwa kluczowe kryteria, które już na poziomie kupna wycieczki pozwalają nam się cieszyć jeszcze przed wylotem tym wyjazdem. Najlepiej. A mianowicie wybór godzin przelotu. Co to dla Was oznacza? Często godziny przelotu bywają może po prostu niesprawiedliwe, nieatrakcyjne. Na przykład Warszawa, Kreta. Czyli lecimy z Warszawy, z reguły to jest z Okęcia, lecimy na Kretę, lotnisko Heraklion. Tutaj w moim przykładzie mamy 17:50 wylot z Warszawy, 21:45 jesteśmy na miejscu. Według warunków imprez turystycznych dzień pierwszy i dzień ostatni jest przeznaczony na podróż. Dla Państwa co to oznacza? Kupujemy 7 dni, dostajemy już dzień krócej, tak? I jeszcze dorzućmy do tego jeszcze powrót, czyli wracamy o 9:20 i na lotnisku na Chopinie jesteśmy 11:10. Ten ostatni dzień, no absolutnie, 2 godziny wcześniej na lotnisku, czyli 7:20 plus transfer do hotelu. Ucinamy. Zdecydowanie ucinamy możliwość skorzystania z największej ilości czasu na miejscu. Jedno z najbardziej pożądanych godzin, jak na załączonym obrazku mamy na przykład Warszawa, wylot z rana 9:45, czyli około 2 godziny wcześniej na lotnisku, 7:45, na 13:40 już jesteśmy w Antalii. Mamy czas na odebranie bagażu, dojazd do hotelu. W zależności od odległości, czyli w zależności od miejsca, w którym mamy ten hotel, no to w zależności również jest ta długość transferu. Tak, przy założeniu na przykład jedziemy do Kemer, około 60-70 km mamy, jesteśmy w hotelu, 16 w pokoju, korzystamy z obiektów hotelowych, bo bierzemy pod uwagę, że jeszcze klienci się muszą zebrać na lotnisku, odebrać swój bagaż, muszą się zapakować do transferu, który rezydent wskazuje, no i dojechać do hotelu, potem mamy check-in i jesteśmy w pokoju. Powrót mamy 19:20 25, więc ten dzień jest prawie cały do użycia, cały do korzystania, tak? Złośliwi powiedzą, że ale panie Kamilu, doba hotelowa, wypraszają nas z hotelu. Otóż nie, w większości już teraz przypadków zostają nam opaski all inclusive, korzystamy z dóbr hotelu, korzystamy z jedzenia, korzystamy z akwaparków. Często możemy sobie wykupić jeszcze pokój, przedłużyć tą dobę albo dostać pokój na bagaż i korzystamy sobie ze wszystkiego, a bagaże odpoczywają, czekają. Klientów z Katowic chylimy czoła. Lotnisko w Katowicach świetnie się tutaj sprawdza, jeśli chodzi o takie idealnie wyczerpujące w pełni nasz pobyt. Proszę zauważyć na przykładzie pierwsza wylot z Katowic. 4:45 jesteśmy na miejscu. Absolutnie cały dzień do wykorzystania z furami, prawda? Dochodzi kwestia zmęczenia, wczesny powrót. Myślę, że się można na to przygotować. 21:35 wylatujemy po tygodniu z Antalii, 23:40 jesteśmy w Katowicach. Czysta matematyka, zegarek. Z pierwszego dnia tracimy godzinę z tego dnia, z powrotu tracimy 20 minut. Przeidealne godziny i powiem Państwu, że coraz częściej klienci kupujący czy w Pruszkowie, czy w Piastowie decydują się na takie godziny. Dla takie godziny. Skoro podróż, to podróż, często słyszę fun is fun, niech zacznie przygoda się już teraz. Czyli Pendolino, Katowice, bądź pociąg, bądź samochód, parking. Jakby totalna dobrowolność, prawda? I teraz jest jeszcze kolejna rzecz, co bardzo wpływa na to, czego nie wiemy, a może nam to pokrzyżować plany już na etapie samego zakupu. Jeśli Państwo przyjdą do mnie, na pewno nie miniemy tego tematu, tak? Jeśli Państwo sobie gdzieś tam próbują przeklikać na stronie internetowej, pewnie zobaczymy atrakcyjną cenę i atrakcyjny dla nas dzień wylotu, który sobie wybierzemy, tak? Czyli kiedy mamy wylot, kiedy powrót, ale nie widzimy jednej kluczowej, marginalnej rzeczy. Często, co pokażę dalej na przykładach, tutaj akurat zaczniemy od pierwszego przykładu hotelu Laur Experience. Hotel w Turcji Egejskiej, w Bodrum w Didim. Do tego hotelu, drodzy Państwo, możemy dostać się na dwa sposoby. Możemy dolecieć do lotniska do Bodrum i do lotniska do Izmiru. Przy wyborze lotniska z Izmiru cena będzie dla Państwa atrakcyjniejsza. Dlaczego? Ponieważ transfer jest długi, drodzy Państwo. Jeśli chodzi o transfer do Izmiru, mamy 146 km z lotniska do hotelu.
Co tak naprawdę, licząc plus minus wszystkie operacje, które się wydają, jakby które wydarzają się dodatkowo, no to 3 godziny to jest absolutnie niewyjęte. Myślę, że to jeszcze tak z zapasem. W sensie daję sobie furtkę do tego, że to może być trochę dłużej, tak? Natomiast, drodzy Państwo, mamy też drugą opcję, z reguły ciut droższą i nawet w przyjemniejszych godzinach przelotu. 6:55 wylatujemy, jesteśmy na miejscu 10:55, powrót jest dopiero 20:25 Bodrum, więc absolutnie rok do roku te godziny są fantastyczne. To akurat jest na przykładzie biura podróży Coral, więc tutaj do Bodrum super godziny. No i plus do tego jeszcze dochodzi transfer. Nie 146 km, a 70. Połowę tego, drodzy Państwo. Czyli szukamy sobie czegoś na stronie internetowej, czego nie polecam. Zapraszam do nas, ponieważ strony internetowe również często generują coś takiego jak popyt, podaż. Mamy teraz erę sztucznej inteligencji. Przeklikanie oferty podnosi cenę, popyt, podaż. Chyba każdy z nas rozumie, prawda? Zobaczycie Państwo na stronie internetowej atrakcyjną cenę. No nie, Laur Experience, super hotel, ekstra klepie. A potem, jeśli jeszcze mamy trochę takiej wnikliwej natury, jaką mam ja, patrzymy w ofertę, okazuje się, że lecimy do Izmiru. Robi nam się druga podróż, czyli 146 km na miejsce. U mnie w biurze ani ja, ani Dominik nie popełniamy tych błędów. Pamiętamy to z różnych innych przykładów, o których zaraz też powiem, z innych państw, z innych lotnisk i uczulamy na to klientów. Czyli reasumując, godziny przelotu i lotnisko, na które możemy dolecieć. Dla przykładu jeszcze podam takie dwie destynacje, tak? Czyli Kreta, gdzie latamy do Heraklionu i latamy do Chanii. Z Heraklionu z reguły do hotelu na przykład Grecotel Marina Palace mamy transfer około godzinki, tak? Z Chanii, no to oczywiście dłużej, mamy około 2 godzinek. Kolejnym przykładem jest Bułgaria, lotnisko Burgas Warna i na przykład hotel Sol Nesebar Palace. Z lotniska w Burgas mamy to 30 minut, szybciutko. Z lotniska Warny mamy godzinę 40, czyli robi nam się absolutnie druga podróż, czyli podwój, no bo do Bułgarii lecimy około półtorej godziny. Drodzy Państwo, czyli reasumując, łącząc te wszystkie fakty, jakie dzisiaj obnażyliśmy, należy pamiętać, że to z myślą wszystko o Tobie, drogi kliencie. Zwracamy uwagę na aktualne jeszcze oferty dla Ciebie, na ich atrakcyjność, czytaj jakość hoteli dostępnych jeszcze dla Ciebie, najlepsze dla Ciebie godziny przelotu, najmniej zmarnowanego czasu na transfer lotnisko, hotel, hotel, lotnisko i pogodę, jaką serwuje nam klimat aktualnie w naszym kraju.
O czym należy pamiętać i dlaczego tym należy się kierować? Ponieważ kiedy nie zwlekamy, a w takim wypadku nie należy zwlekać z wyborem wakacji, stoimy wtedy przed większym wyborem, bo przecież nikt z nas nie lubi zadowalać się resztkami. Zapraszamy do śledzenia naszego kanału, zapraszamy do nas osobiście, do biura, poznać nas, sprawdzić naszą wiedzę ad hoc, live, dopytać, może uda nam się wspólnie znaleźć dla Państwa najlepsze wakacje, dla Ciebie, drogi kliencie, najlepsze wakacje. Obaj dysponujemy ponad 10-letnim doświadczeniem, chętnie się tym dzielimy. I jeszcze na koniec moje motto, a raczej dwa. Pierwsze, którym się kieruję, nie bierz życia zbyt poważnie, bo nie wyjdziesz z niego żywym. A drugi, bardziej optymistyczny, zacznij od odpoczynku.